Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale, widzowie. Uśmiech na mojej twarzy gości, ponieważ mam dzisiaj dobry dzień. Po prostu jakoś tak się obudziłem i stwierdziłem, kurde, ładna jest pogoda, to oznacza, że nie wyjdę na dwór, tylko nagram odcinek. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że wy też dzisiaj macie dobry dzień, a jeżeli nie, to że dzisiejszy wieczór, czyli dzisiejszy stream wam ten humor, wam nieco poprawi humor, także serdecznie zapraszam od około godziny, nie wiem, 18, 19, jakoś wieczorkiem po prostu spotkamy się, mam nadzieję, na kanale i będziemy sobie, moi drodzy, dropili legendy na pięknym streamku. Dwie rzeczy na samym początku, mam otwarte okno, bo dzisiaj jest mega duszno, kurde, u mnie w mieszkaniu i po prostu zdechnąć idzie, dlatego jeżeli jest jakiś szum, to przepraszam bardzo. Druga sprawa, czyli green screen, moi drodzy, pojawił on się na moim kanale. Mieliśmy tutaj tych tak zwanych szczęśliwych wspierających, którzy się pojawiali na tym green screenie. Na obecny moment, moi drodzy, odbijam od tego tematu. Green screen zawsze u mnie był traktowany jako coś takiego profesjonalnego, ktoś jest super youtuberem i w ogóle, i w ogóle, a ja do czegoś takiego mi naprawdę bardzo daleko i na chwilę obecną jakoś tak straciłem, można powiedzieć, ochotę tego green screena, kurczę, nie wiem, jak to powiedzieć, no. Generalnie chodzi o to, że green screen kojarzy mi się z dużą profesjonalizacją, a ja nie jestem żadnym, kurna, radiowcem, super youtuberem, ani nikim, tylko zwykłym gościem, który gra po prostu w Margo, dlatego ten green screen gdzieś tam sobie za mną leży, albo on będzie niedługo wywalony i wrócimy po prostu do takiego zwykłego tła ze ścianą. Jakoś tak wewnętrznie ten green screen się ze mną kłóci, więc po prostu go na tych streamach póki co nie będzie, być może do niego wrócimy za niedługo, zobaczymy, ale na razie nie chcę robić czegoś wbrew sobie i udawać, że jestem, kurde, ale profesjonal i w ogóle. No, dlatego bijemy sobie atkę, moi drodzy. I wszyscy są w grupie, 7 osób w grupie. Ja nic nie zamawiam, moi drodzy, bo straciłem w ogóle wiarę, że spadnie mi jakakolwiek legenda. To jest piąty, moi drodzy, dzień po powrocie na YouTube, po powrocie po miesięcznej przerwie i nie widać nawet, kurna, małej, taniej, słabej legendy, tylko same unikaty, heroiki, max i tyle, także... No także nie jest to, moi drodzy, za dobre. Dobra, klikamy sobie auto i z atki dropią nam, no właśnie, wspomniane, moi drodzy, unikaty, czyli czapka starej wiedźmy, bransolety wiedźmy, jakaś tam kulka, coś tam, nikogo to nie interesuje. Idziemy szukać kolejnych herosów, a wy zostawcie łapkę w górę oczywiście i subskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał, to polecam również serdecznie, odblokujecie sobie emotki oraz inne bonusy. Pozdrawiam was serdecznie, lecimy na herosów kolejnych. Witam was po około 2 godzinach, moi drodzy, jeżeli chodzi o szukanie herosów, ponieważ nic co po tej atce, która była, nie mogłem totalnie znaleźć i poszedłem sobie zagrać dwa meczyki w CS-a, no i w sumie to nie no, nawet więcej chyba niż dwa meczyki, z 3-4 nawet, bo grałem te krótkie turniejowe, a nie te długie. Troszkę wygrałem, troszkę przegrałem, na tym się nie skupiamy, moi drodzy, ale wróciłem teraz już W nadziei, że ci herosi się porespili. Z tego co widzę, Mulcher ma 3 minuty do respa i za chwilkę się ją zajmę, dlatego przelogowuję się na Bestiasa i idziemy szukać, moi drodzy, panią Mulcher. Opłaciło się, moi drodzy, po CS-ie szybkim wbić na Marga, bo znaleźliśmy Mulcher i robimy już na nią grupę 6 osób póki co. I chyba to będzie skład, w którym będziemy bili. Dobra, ostatnia osoba już u nas, moi drodzy, i zajęty jest legendarny hełm na profesje magiczne, co się dobrze składa, bo ja przyszedłem swoim pięknym, eleganckim, super idealnym tancerzem. Także bijemy w 7 osób panią Mulcher i czy to będzie przełamanie legendarne? Czy to będzie legendarne przełamanie po powrocie na YouTube i po odzyskaniu konta, moi drodzy? Damy sobie auto, nie będziemy przedłużali i niestety to przełamanie nie będzie w tym momencie, ale być może już na następnym herosie, dlatego klikamy sobie potwierdź i lecimy szukać jakiegoś pięknego pana na nasz film. I jednak naprawdę dobrze, że wbiłem do tej gry po CS-ie, moi drodzy, bo dzisiaj już straciłem nadzieję na nagranie odcinka i mówię, nie, no dzisiaj masakra, kurna, nie uda się. A jednak, widzowie, czasami warto sobie taką przerwę zrobić i na przykład, nie wiem, pójść sobie zagrać jeden meczek, czy dwa meczyki w Lola, w CS albo w inną grę, wrócić i herosi stoją, kurczę, niemalże wszyscy, dlatego jest duża, duża szansa, że dzisiaj się ten odcinek, że dzisiaj się ten film ukaże, będę robił wszystko, co w mojej mocy, a być może taka przerwa również będzie miała odzwierciedlenie w dropie, który teraz zobaczymy na naszych ekranach, ponieważ, moi drodzy, miesiąc mnie nie było w grze, a Legii nadal nie ma, no i co to ma być? Zobacz to! No, przepraszam, przepraszam, że teraz się delikatnie wydarłem, troszkę podniosłem głos, ale widzowie, no jeżeli ja widzę Vivianę Nandin bitą w dwie osoby, która nie daje totalnie nic, to ręce opadają, nie? No i dobra, to lejca, bo normalnie nie wytrzymia tutaj. Idziemy na kolejnych herosów. Teraz, moi drodzy, pokażę, że nawet po tak długiej przerwie, czyli miesięcznej przerwie, beścior nadal jest groźny. I zobaczcie, zobaczymy teraz, znaczy zobaczcie teraz, moi drodzy, jak po prostu zmiotę, jak pionki z planszy. Zmiotę Mortena, moi drodzy, swoją postacią, ponieważ no, beścior jest naprawdę groźny. No beścior, widzowie, naprawdę przychodzi samego siebie, jest tak groźny, niczym Jacek Murański w swoich najlepszych latach młodości, gdzie pod żabką ubijał trzech typów solo. Dajemy agresywny atak i dropy również są groźne. Uszkodzony topór Mortena oraz miecz krasoludów. Potwierdzamy te dropiki i ta kostka nie ma i wielu innych herosów również, ale może uda nam się wykminić jakoś karmazynowego mściciela, o co spróbuję zadbać właśnie w tym momencie, dlatego lecę od lasu dziwów i za chwilkę mam nadzieję, że się spotykamy właśnie na tym czerwonym panie karmazynie. No i to tyle. To będzie moment, w którym dropnę legendę po wielkim powrocie. Jeżeli w to wierzysz, to zostaw łapkę w górę teraz, napisz komentarz, ale beścior jest groźny. O, napisz tak w komentarzu, beścior jest groźny. I ja zrobię krok do przodu, zrobię teraz jeden krok, jeden hit, przepraszam. Kroku już nie mogę, ale poklikamy sobie prawym przyciskiem myszy, żeby troszkę zaczarować ten drop z karmazynowego mściciela. I teraz zrobimy sobie krwiożerczy strzał. I teraz agresywny atak i drapniemy piękny, gniewny strzał żelaza. Bardzo jest to ładna zbrojka, moi drodzy, bardzo jest to ładna zbrojka.
Ładne są również dropy na tym odcinku i ładny jest kolejny heros, którego zobaczycie właśnie teraz i tego dopiero szukać, ale na pewno będzie, także widzimy się za chwilkę. Na Juanie chyba jakieś mam, prawda? Tepeczki, jak dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy, czy mamy jakieś tepeczki. Mamy, 40 kilka, dobra. Jak on się nazywa? O Jezus, jak on się nazywa na tym? Tinere? Jak się nazywa ten 167 na Tinery? Widzowie, ktoś pamięta? Kurwa! Nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? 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 Kurwa, co ja zrobiłem? Ja pierdolę, co ja zrobiłem? Co ja kurwa zrobiłem? Co ja kurwa zrobiłem? Co ja zrobiłem? Kurwa mać! Co ja kurwa odjebałem? Co ja kurwa zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Co ja odjebałem? Wiem, że to niby nic nie zmienia, no bo tego DWK nie będę mógł bić, ale kurwa boli mnie dupcia, no bo jednak ten 210 był taki zaokrąglony, kurde, wiecie o co chodzi. I szczerze, jak się wkurwię i bym zostawiał tropa na 210, to ja zrestartuję ten level, w sensie tą postać zrestartuję i wbiję tropem równiutko 210, nie? Mimo że to jest, niewiele mi zmienia, tylko DWK nie mogę bić, nie? To żeby mieć 210, kurwa, jestem w stanie zrestartować tą postać do zera, nie? 40, 30 w sumie za dużo.
Myślałam, że coś się stało poważne.
No stało się poważnego, kochanie. Co ty myślisz, że przebicie levela w Margonem to nie jest poważna rzecz? Ja pierdolę. Bym wolał, żeby samochód, nie mi się spalił, niż przebić 211.
Nie mów tak.
I witam serdecznie na ostatnim herosie, moi drodzy, znaleziony złodziej. Oczywiście, czyli heros, którego nie może zabraknąć na żadnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, wbijać na Instagrama Beścior oraz dzisiaj zapraszam na streamka, bo jednak wyrobiłem się z odcinkiem na dzisiaj. Jestem z siebie dumny, dałem radę, ale też oczywiście troszkę szczęścia mi jak się mówi, przypasowało? Poszczęściło mi się, o moi drodzy, poszczęściło mi się, herosi zostali znalezieni. Skrzynka złodzieja, otwieram sobie ją, mimo że już nie pod... A czy skrzynki złodzieja można, a można oddawać albo sprzedawać? To mogę jej nie otwierać, bo ja już mam strój złożony, a myślałem, że ona jest związana po otrzymaniu jej, dlatego troszkę mi wiedzy wyciekło z głowy, ale i tak, moi drodzy, ta nieograniczona wiedza gdzieś tam się z tyłu utrzymuje, tylko trzeba będzie ją odświeżyć, ale to będziemy robili na najbliższych streamach, a na dzisiejszym streamku będziemy dropili legendę, także mam nadzieję, że się zobaczymy. Do następnego odcinka, trzymaj się, dużo zdrówka dla ciebie, dobrych dropów i do zobaczenia na streamie dzisiejszym.